Wszedłem na darmówki na O L X, aby obejrzeć zlewozmywak jakiś na działkę. W porównaniu do tego, co widziałem przed wakacjami, to jest to zatrważający, smutny widok. Naprawdę nie wyobrażam sobie, by można było oddać swojego pupila tylko dlatego, że chcesz obejrzeć Koloseum czy wieżę Eiffla. Zapytałem sztuczną inteligencję, co można zrobić, jak przeciwdziałać temu.
Jest to niestety często związane z tym, że zwierzęta są porzucane przez właścicieli, ponieważ stanowią dla nich przeszkodę w realizacji planów urlopowych. Jakie są rozwiązania tego problemu? Aby przeciwdziałać porzucaniu zwierząt, należy działać na kilku poziomach. Jedno. Edukacja i podnoszenie świadomości. Ważne są kampanie społeczne prowadzone przez organizacje prozwierzęce, które pokazują skalę problemu i apelują o odpowiedzialność. Schroniska i fundacje edukują nowych właścicieli o tym, że posiadanie zwierzęcia to stały obowiązek, a nie chwilowa moda. Trzeba uświadamiać, że opieka nad chorym lub starszym zwierzęciem jest integralną częścią tej odpowiedzialności. dwa. Alternatywne rozwiązania na czas wyjazdu. Hotele dla zwierząt. Są to profesjonalne placówki zapewniające opiekę na czas nieobecności właściciela. Pet sitter slash domowy opiekun. Usługa, w której opiekun zajmuje się zwierzęciem w jego naturalnym środowisku, co jest szczególnie dobre dla kotów. Wyjazd z pupilem. Coraz więcej obiektów turystycznych, hotele, pensjonaty akceptuje zwierzęta. Pomoc bliskich. Zostawienie zwierzęcia pod opieką rodziny lub znajomych. trzy. Regulacje prawne. Czipowanie zwierząt. Powszechne czipowanie ułatwiłoby identyfikację właścicieli porzuconych zwierząt i pociągnięcie ich do odpowiedzialności karnej. Surowe kary. Porzucenie zwierzęcia to w Polsce przestępstwo zagrożone karą do trzech lat pozbawienia wolności. Ważne jest, aby zgłaszać takie przypadki i egzekwować prawo. Interwencje. W przypadku zauważenia porzuconego zwierzęcia należy zgłosić to odpowiednim służbom. Policja, Straż Miejska, schronisko.